Hej, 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 ja jestem PanNikt, a to jest kolejny odcinek z Subnautiki. Czekajcie mi chwilkę. Au. Te gówno. Wyrzuciło mi energię. Cyklop stracił energię. Wystrzeliło. Na szczęście to jest jakieś słabe zagrożenie, także... Okej, teraz dajcie mi sekundkę, bo ja muszę... Jak się ten sonar cyklopa? Ogniwo energetyczne. Mam. Chociaż mógłbym wymienić za jakieś niesprawne. To ma w miarę dużo. Sprawdźmy, które ma najmniej. To ma najmniej. Czy ja naprawdę nie wziąłem ogniwa energetycznego? Dobra, nieważne. Dobra, nieważne, okej. Okej, dajmy to setkę. Okej, i teraz tak. Co tam jeszcze do tego sonaru? To, czyli osad soli. Sól, sól, sól. Oczywiście, jeżeli nie będę mieć soli, no to nic z tego nie wyjdzie i chyba nic właśnie z tego nie wyjdzie, bo nie mam soli. Dobra, nieważne. Chyba nie mam soli. Nie, nie mam soli. Dobra. To jak nie mam soli, to wszystko to zostawiam. Tutaj sobie to zostawię. Na razie to też w sumie mogę zostawić. Nie, nie to chciałem. Chciałem w sumie chyba tylko to. Okej, tak i płyniemy.
Engine powering up.
Okej, płyniemy i płyniemy teraz tak. W tamtym kierunku. Albo i nie w tamtym kierunku. Nie, w tamtym kierunku musimy popłynąć. Niestety nie zrobimy sonaru, znaczy tego. No. Osłon cyklopa nie zrobimy niestety, bo oczywiście zapomniałem soli, znaczy nie mam soli i... No i niestety nie zrobimy. No takie życie. Dobra, teraz z tego co pamiętam, o ile dobrze pamiętam, musimy skręcić w lewo. A raczej dobrze pamiętam. Nie wiem, o co z tym chodzi, ale się coś tutaj baguje. Gdy jest to na tle tej wody. Nie wiem, o co z tym chodzi, ale jakoś to się tak dziwnie baguje, że akurat to się baguje. Tak, dokładnie. Dokładnie musimy tutaj wpłynąć. A to co to jest?
Terrain scans indicate this biome contains unusually high concentrations of organic and fossilized remains.
Nie wiem, co to jest i prawdę powiedziawszy... A, to jest to, dobra. Jezus, już myślałem, że jakiś nowy stwór wprowadzili. To jest tylko to gówno, dobra. Znaczy, no jest to ciężki zawodnik, żeby to... O, niestety jest niedaleko nas.
Warning, deploying reactor.
Okej, wabik wystrzelony. Mam nadzieję, że się wabikiem zajmie, aniżeli nami. Tak, zajął się wabikiem, także mamy na chwilę spokój. Mam nadzieję, że na dłuższą chwilę, bo prawdę powiedziawszy chciałbym tu trochę pozwiedzać. Ale na razie płyniemy i prawdę powiedziawszy nawet nie wiem, czy w dobrą stronę. Ale nie ma to większego znaczenia chwilowo. Nie, w złą, tutaj nie, tędy nie. W tamtą stronę. W ogóle ja może sobie wabik na szybkości załaduję. Dobra, to nie jest wielki problem. Ja tylko sobie na szybkości wabik załaduję, żeby mieć czym strzelać w razie czego. Bo faktycznie no, są to problematyczne te potworki. Mamy 1 na 1 wabik, także jest ok. Cyklop też jest w miarę... Czekajcie, czy cyklop ma już tyle HP zżerte? Dobra, to ja może go naprawię. Chyba gdzieś tutaj? Tak, tutaj jest to. Okej. I chyba cyklop naprawiony. Z tego, co mi się wydawało.
Welcome aboard, Captain. All systems online.
Dobra, jeszcze sobie trochę żarła wezmę. Okej. Teraz mówiąc wam szczerze, nie wiem, w którą stronę mam płynąć. Ja mówię teraz super szczerze. Po prostu nie pamiętam. Na szczęście Już chyba widzę, w którą stronę mam płynąć. Bo mam tutaj po prostu te. I chyba w tamtą stronę dokładnie, już widzę nawet to. Dokładnie. Otwiera się przed nami wielka... Oczywiście sobie w cyklopa za chwilkę zaparkujemy. I zrobimy to chyba tutaj. Tutaj jest dobre miejsce, tylko może troszkę niżej, żeby tamten te gówno.
This alien structure appears to have collapsed to the sea floor.
Okej, to może tutaj wyłączymy silnik. I teraz tak, bierzemy od razu Prawn Suita. Nie ma na co czekać. Tytan. Dobra. Co tu jest? Ołów. Ołów jest przydatny, ale może niekoniecznie teraz. To jest miedź? Tak, to jest miedź. Co nas w ogóle tak generalnie zaatakowało? A, to gówno. Sio stąd. Chyba mu pokazałem, kto tu rządzi. O, shit. Coś się zawiesiło? Nie, miałem wrażenie, dobra. Dobra. Okej.
Detecting an alien broadcast, linguistic analysis reads, caution, hazardous materials and life forms contained within.
Nigdy nie pamiętam, z której strony jest tutaj wejście. Także zaraz będziemy musieli sobie zobaczyć. Naprawdę, nigdy nie pamiętam. Z tej? Nie. Z tej też nie. Dobra, możemy się odczepić. I przyczepić się tutaj.
Z tej chyba. Tak, dokładnie. Złap się. Nie. Złap się. Dobra, złapał się. Albo jeszcze nie z tej. Nie pamiętam już. Wydaje mi się, że z tej. Ale mówiąc szczerze, nie wiem. What? Wy też to widzieliście? Masakra. Wpadliśmy pod tekstury. Prawdę mówiąc, dużo mi to nie dało, bo dalej nie wiem, z której strony jest wejście. Ale za to już wiem, że chyba nie z tej. Mam dużo wezwań teraz radiowych. Prawdę mówiąc, wiecie co? Nie ma sensu pływać tutaj prawnsuitem. Bo mało widzę. A prawdę mówiąc... Aha, spoko. Czyli wejście było cały czas tutaj. Ech, masakra. No, czasami tak bywa. Dobra, wchodzimy do Prawn. Okej. Okej. Z tego co pamiętam, ta placówka chyba była zniszczona. Więc nie wiem, czy tutaj będzie nam coś...
Interior walls in this section are substantially reinforced, indicating the designers were seeking either to keep something out or contain it within. Whatever their intention, it clearly failed.
Mhm. Też mi się tak wydaje. Nie, tu nie wejdę, ale mogę tu popłynąć. Aha, to jest takie po prostu. No i dalej nie przejdziemy, także wchodzę tutaj. Jajo. Jajo smoka morskiego. Świetnie.
Okazy mant. Zaraz oczywiście wszystko będziemy czytać. Tutaj już nie wejdziemy chyba praunem, nie? Z tego, co mi się wydaje. Nie, chyba raczej nie, także ja maksymalnie, jak to tylko możliwe, tutaj stanę, żeby od razu mieć na wejściu prauna, w zasadzie na wyjściu. W razie jakby mi się tlen kończył, o to chodzi. Dobra. Terminal.
Integrating new PDA data.
O, tutaj nie ma szkła, dobra. Że nie ma szyby. <clears throat> Pozostałości szkieletu. Dobra, zeskanowane. Zaraz, tak jak jeszcze raz powtórzę, zaraz będziemy wszystko czytać. Tylko ja tutaj chcę na spokojnie sobie. Wyjdziemy potem do cyklopa, czy tam do Prauna i wtedy sobie będziemy to czytać wszystko. Dobra, cyklop dalej tam stoi. Dalej jeszcze generalnie nie mam nazwy dla cyklopa. Także jakbyście mogli.
Residual biological evidence suggests indigenous life forms were brought to this location and subjected to intensive study.
Także jakbyście mogli pisać.
Data pertaining to the bacterium is being downloaded. Caution. Detecting atypical fluctuations in blood plasma proteins. A self-scan is strongly advised.
Dobra. Teraz chyba będzie ta chwila.
Self-scan complete. Bacterial infection has spread to the skin and pulmonary system. Medical report recorded to databank. It is imperative you find a way to neutralize the infection.
Okej, mamy to. Mamy to. Sprawdza w trochę małym świetle, ale mamy to. I teraz, jak możecie zobaczyć, mamy takie zielonkawe ręce. To jest właśnie karar, czyli choroba tutaj, na którą jeszcze nie znamy lekarstwa. O, mamy go. Przestrzeniak. Dobra, pamiętałem, że chyba się nazywa trochę inaczej, ale dobra, nieważne. Polskie nazwy zawsze dziwne. Dobra. Zaraz, czekajcie, bo tutaj chyba jeszcze było jedno wejście, takie mam wrażenie. Przejście, znaczy nie wejście, przejście tutaj chyba jeszcze jedno było.
Albo i nie było, nieważne. Dobra, nie ma to, nie widzę, to wychodzimy. Znaczy w zasadzie wypływamy. Okej. A, coś tutaj jeszcze mogę zeskanować. Okej, i to chyba już wszystko. Dobra, wchodzimy do Prauna teraz. W zasadzie mogę go trochę jeszcze naprawić. Przy okazji. Okej. Okej. O, tutaj jeszcze coś jest. Teraz mi powiedzcie, czy ja tutaj naprawdę potrzebuję tabliczki? Tak. Żeby zebrać te dane. Dobra, poczekajcie mi chwilkę, dajcie mi sekundkę. Otóż tak. Gdzie są fioletowa tabliczka? Diament i kostka jonowa. A do tej pomarańczowej ruda niklu i kostka jonowa. Dobra, mam kostki jonowe, nie? Przy sobie, tak, dokładnie. Po prostu zapomniałem, więc trzeba je skraftować i tyle.
Welcome aboard, Captain. All systems online.
Okej, diaksy mam chyba tutaj, dokładnie? Dokładnie. Wziąłem sobie na wszelki wypadek diaksy, jakby było trzeba. Oczywiście niekoniecznie do craftingu tabliczki, bo te miałem wziąć. No ale oczywiście, <laughs> jak to ja. Po co brać tabliczki, nie? Wejście jest chyba tutaj, ale za to dobrze pamiętałem, że tutaj jest tak. Więc tak, za chwilkę generalnie też sobie damy tutaj znacznik. W ogóle mogę to już dać.
Integrating new PDA data.
Welcome aboard, Captain.
Dobra, płyniemy dalej. Teraz sobie oczywiście tutaj dam znacznik, bo mam chyba w tym. Tak, dokładnie. Gdzie to nas gówno teleportowało, to nie wiem. Problem jest... Aha, tutaj mam to, dobra. Akurat nie chciałem tego tutaj w tym punkcie. Także wezmę to sobie i po prostu to postawię gdzieś trochę dalej. Od tego, o, ty tam, uciekaj mi stąd.
Dobra. Dobra, chodź ze mną. Chodź, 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 chodź. No nie, tepnął się. Wolałem, żeby on poszedł faktycznie za mną. Teraz nie wiem, gdzie on się jest, bo może pojawić się dosłownie wszędzie. Ja chciałem go trochę odciągnąć jak najdalej. Czy to jest ruda niklu? Nie, to jest raptem miedź. Nie, tytan jeszcze, dobra. No nawet jeszcze gorzej. O, co to za gówno? Nie, nie uciekaj, gównie. Chciałem cię zeskanować. Ty syfie jeden, wracaj tu. Dobra, wracamy do D. Które tak mi się niechcący nazwało. Ale zaraz oczywiście zmienimy nazwę temu. Tej radiolatarni na baza obcych na Lost River. River. A niech będzie baza. Dobra, wracamy do Ironmana, bo zaraz nam się tutaj wszystko... Okej. I znowu to gówno, no. Wynoś się stąd. Ty syfie jeden. Dobra, mam nadzieję, że go odstraszyłem chociaż trochę. Dostał, więc chyba powinien się przestraszyć mnie. A, to jest tytan, dobra, to nawet tego nie dotykam. Nie! Pomyliło mi się. Dobra, złap się. Złap się. Okej, złapało się w ostatniej chwili. Dosłownie. Dobra. Dobra, wszystko wsadzę tutaj. Tu już nie ma miejsca, to wrzucamy wszystko tutaj. Dobra. Teraz cyk. A jeszcze zmienić to. Cyk. I teraz schematy jeszcze zerknąć. Co ja tam miałem? To. I to. Włączamy silnik i płyniemy, wiecie co? Chyba po prostu do przodu na razie się kierujemy. Bo nie pamiętam, czy to wejście, z którego ja chciałbym skorzystać, jest za tym, ale chyba tak. Zawsze przynajmniej w tą stronę płynąłem.
To jest na przykład dziwne. Naprawdę, to jest mega dziwne, jakby to się generowało tuż przed nami, a to gdzieś tam dalej. Jestem już na 800 metrach. I prawdę mówiąc, to chyba wypłynęliśmy na... Brakuje mi strasznie sonaru i tej osłony. I bardziej to w sumie sonaru, o nie, to gówno. Nie wiem, czy to miniemy. Może zmienimy bieg. Może nas nie usłyszy. Dobra, niech będzie. Wiecie co? Coś tam jest, ale... Aha, dobra, już wiem, co tam jest. Tutaj jest zejście na Lost... Znaczy na ten. Dokładnie. Na biom...
Engine powering down.
Ja to sobie oznaczę na Love Zone, dokładnie. Bo tam już jest Love Zone, wiecie? Nie wiem, co to za odgłosy, prawdę mówiąc straszne. I wiecie co?
Engine powering up.
To już jest tak blisko nas, że ja się stąd zawijam.
Deploying decoy. Creature attack.
Jesteśmy atakowani. Wyrzucam wabik, żeby się pozbyć. Popłynę teraz w tamtym kierunku, bo prawdę mówiąc... Albo jednak nie popłynę, bo tam nie ma sensu tam płynąć. Dobra, od razu ładuję wabik kolejny. Żeby po prostu, bo czuję się bardziej z tymi wabikami bezpieczniej, one są... No, kiedyś z nich w ogóle nie korzystałem, powiem szczerze. Teraz to tylko na nich płynę, zwłaszcza jeżeli nie mam tych osłon. No teraz będę mieć osłony, więc będzie lepiej troszkę. Chociaż te osłony mnóstwo zżerają, a wabik to jest po prostu wystrzeliwujecie wabik. No ale bezpieczniej wtedy jest wiadomo, jeżeli macie osłony. Tam nie płynę generalnie w tamtym kierunku, tylko chcę po prostu za tym i potem od razu popłyniemy na prawo. W tamtym kierunku, ale jakby w tamtym, nie? Tutaj jest w sumie z grubsza bezpiecznie. Także mogę na chwilkę wyjść, żeby naprawić to uszkodzenie. Tak nie chcę z cyklopem na wpół rozwalonym pływać. Nigdy nie wiem na tych schematach, w którym punkcie jest cyklop rozwalony. A, tutaj, dobra.
Welcome aboard, Captain. All systems online.
Dobra, płyniemy dalej. Zbliżamy się generalnie do tej dolnej granicy, ale mam nadzieję, że będzie ok.
Seek fluid intake.
Muszę się jeszcze czegoś napić, ale to możemy zrobić za chwilę.
Powiem wam generalnie, że teraz, prawdę mówiąc, nie wiem, gdzie miałbym płynąć.
Powering down.
Także myślę, że z racji tego, że odcinek już trwa 27 minut, a ja sobie od razu będę mógł zobaczyć, w którą stronę ja mam w ogóle płynąć
Vital signs stabilizing.
teraz, bo prawdę mówiąc, no nie wiem, gdzie mam płynąć. Już po prostu nie pamiętam. Także ja sobie wszystko powyłączam. I tak, znaczy może akurat w środku to nie był za dobry pomysł, bo nic nie widzicie. No ale powyłączam. I sobie tutaj... No i zobaczymy się w kolejnym odcinku, w którym płyniemy w kierunku już Love Zone, ale tego innego zejścia do Love Zone, bo tamto, prawdę mówiąc, no tam gdzie byliśmy przed chwilą, no to prawdę mówiąc nie ten. Miałem pokazać dzienniki, także na samym początku następnego odcinka je pokażę. Także do zobaczenia.